Na początku tego roku w Miejskim Centrum Kultury działalność rozpoczął klub fotograficzny Zoom. Zajęcia prowadzi fotograf Krystian Druszcz. Grupa skupia wokół siebie pasjonatów fotografii ze Skarżyska. Wymiana doświadczeń, doskonalenie warsztatu oraz propagowanie sztuki dobrej fotografii to cele klubu. Dodatkowo członkowie klubu angażują się w realizację projektów fotograficznych związanych z miastem. Klub za cel postawił sobie również współpracę z innymi grupami fotograficznymi w celu promocji artystów, osób uzdolnionych. Bez wątpienia zdolną i utalentowaną osobę klub Zoom gościł wczoraj w Miejskim Centrum Kultury. Na zaproszenie Krystiana Druszcza sympatyków fotografii odwiedził Edward Krokowski. Również fotograf, który ma na swoim koncie setki, by nie powiedzieć tysiące zdjęć przedstawiających Skarżysko-Kamienna. Dzięki pracy Edwarda Krokowskiego na fotograficznej kliszy utrwalony został rozwój miasta przez kolejne dziesięciolecia. Na wczorajszym spotkaniu fotograf opowiadał o sobie, o swojej pasji i właśnie szczególnym zamiłowaniu do wykonywania fotografii naszego miasta. Krystian Druszcz zapowiada, że w klubie fotograficznym Zoom pojawiać się będą kolejne utalentowane osoby z pasją, które bez wątpienia warto poznać.